Konie ruszyły. Ale to był falstart oczywiście, bo tutaj nie wszyscy mieli równe szanse. Kejwal zwłaszcza stracił na starcie, no. Mocny faworyt tego wyścigu. Ruszył z dużym opóźnieniem, ale sędzia zatrzymał wyścig i za chwilę powtórnie staną do startu. Ten wyścig na dystansie dwa tysiące czterysta metrów będzie rozegrany. Koń numer siedem dostanie jeszcze jedną szansę zatem. Pięć zaprzęgów, wszystkie tutaj mamy przed trybuną główną. I za chwilę ponownie staną do startu. No uwaga, konie zawracają. Tam najdalej pojechał zaprzęg numer cztery, Kibella Didora. Ale już ustawiają się. No jeszcze będą kręciły woltę konie. I uwaga, kolejna próba startu, najbardziej przy wewnętrznej Kreska i Stanisław Rzadkosz. No tym razem ten Kejwal chyba też odstaje za końmi, ruszy jako ostatni. Ale nie tak daleko jak podczas falstartu. I konie ruszyły. Kreska poprowadziła. Kreska tam od pola idzie mocno Kibella Didora. Środkiem Kiss Me Sotrey. I dwa konie w niewielkim odstępie, Kadabra i Velant i Kejwal. Kadabra jest ostatnia, Kejwal jest przedostatni. O, tam zaczyna Kreska. Zmieniła chód.
W tej stawce tam odstaje troszeczkę Kadabra Hiveland. A prowadzi wolnym tempem Kiss Me Sotrey. Kiss Me Sotrey na drugim miejscu Kibella Didora, na trzecim blisko Kejwal. W niewielkim odstępie, to jest jakieś pięć długości, za stawką kusuje Kadabra. Do pokonania mają jednak jeszcze jakieś tysiąc osiemset metrów. Konie, już kreska w tym wyścigu ma ogromną stratę i kusuje za stawką. Na razie zatem Kibella Didora. Na drugą pozycję przesunął się Kejwal. Na trzecim miejscu Kiss Me Sotrey. Konie mają do pokonania jeszcze tysiąc sześćset metrów. No, z pewną stratą tam kusuje, z pewną stratą kusuje za tymi pierwszymi końmi Kadabra i Velan. Co tam się dzieje w czołówce? Już na front wychodzi Kejwal. Kejwal goni go Kibella Didora, na trzecim miejscu Kiss Me Sotrey i na czwartym Kadabra i Velan. Bardzo lekko, spokojnie Kejwal wyszedł na prowadzenie i jakby zaczął oddalać się od koni. Drugie miejsce tutaj utrzymuje cały czas Kibella Didora. Trzeci Kiss Me Sotrey, no i czwarta tutaj ze stratą jakichś pięciu długości do Kiss Me Sotrey kusuje Kadabra Eveland. A konie już są w zakręcie. Już tutaj powiększa swoją przewagę Kejwal. Na drugim miejscu dwa konie, no i na czwartym, na drugim, trzecim miejscu blisko siebie i na czwartym Kadabra w niewielkim odstępie. Przed wyjściem na prostą, tutaj z dużą przewagą Kejwal, na drugiej pozycji kusuje Kibella Didora. Na trzeciej Kiss Me Sotrey, no i na czwartej Kadabra Hibelan. W takiej kolejności wyjdą na prostą. Kreska już tam gdzieś jest daleko, daleko za stawką. I rozpocznie się za chwilę finisz, tam bardzo szeroko Kadabra wyszła na miejscu czwartym. Kejwal utrzymuje prowadzenie, próbuje zaatakować go tutaj Kibella Didora. Kibella Didora polem ruszył, ruszyła Kadabra, ale to jest jeszcze daleko. Kejwal, Kejwal prowadzi, próbuje zaatakować go Kibella Didora. Te dwa konie pozostałe to już mają bardzo dużą stratę. Do celownika jeszcze dwieście metrów. Kejwal prowadzi zdecydowanie, ale Kibella Didora go będzie atakowała jeszcze. A do celownika ponad sto metrów, tak jest. I Kibella Didora obejmuje prowadzenie. No i wygra ten wyścig, jeśli nie, nie zagalopuje. Wygrywa Kibella Didora, drugi Kejwal. Na trzeciej pozycji będzie Kiss Me Sotrey, a na czwartej Kadabra i Velan.